Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś film pod tytułem Czy ta osoba zrozumiała swój błąd? Czy ona rozumie to, że popełniła gdzieś tam błąd? Czy ona bierze to w ogóle pod uwagę? Grupy 3. Okularki, kamień i sakiewka. Może to były jakieś kwestie finansów. Wybierajcie, moi drodzy, grupę. Sprawdzamy okularki dzisiaj. Czy ta osoba zrozumiała swój błąd? Aj, to mogły być sytuacje związane bardzo z rodzinnymi sprawami. Czy ona zrozumiała? Ja uważam, że tak. Owszem, zrozumiała. Trochę czasu zajęło, ale to wasza postawa, moim zdaniem, doprowadziła do tego, że ta osoba zrozumiała, bo wy jesteście tutaj w karcie takiego nieodpuszczenia tej sytuacji. Bardzo możliwe, że wy wybraliście nawet jakąś inną drogę w życiu, postawiliście na siebie. Te karty pokazują, że ta osoba z tęsknotą patrzy za wami. Nawet powiem wam szczerze, że te karty mówią o tym, że jest tutaj jakaś taka chęć skontaktowania się z wami, zrobienia czegoś w waszym kierunku, po to, żeby, nie wiem, wytłumaczyć, tylko że to się pokazuje trochę inaczej. To nie jest tak na przykład, że ta osoba chciałaby was przeprosić, chciałaby zadzwonić po prostu przepraszam cię za tą sytuację i tak dalej. Nie. Ona by chciała jakby odnowić z wami jakiś kontakt lub zacząć z wami, wiecie, tutaj, nie wiem, powoli rozmawiać, może pisać, może się spotkać z wami i tak powoli, powoli wtedy przyznawać się do tego, że faktycznie coś tam, tak jakby nie potrafiła, wiecie, jakby z grubej rury powiedzieć, że kurczę, no poszło nie tak, no jestem tylko człowiekiem, tak? I tak dalej. Nie, ta osoba raczej by chciała to rozwlec, żeby gdzieś w pewnym momencie ewentualnie powiedzieć, no może faktycznie miałeś, miałaś rację. Mogło bardzo chodzić o sytuację firm rodzinnych, mogło chodzić o sytuacje związane z rodziną, że ta osoba była w jakiś sposób uzależniona od firmy rodzinnej, od pieniędzy rodzinnej, od kontaktu z rodziną, tak? Ale wasza postawa tak jakby taka konkretna, niezłomna.
Jakby jej to uświadomiła dopiero, że popełniła ta osoba tak naprawdę błąd. Czekanie tu się pokazuje. Być może czekanie na jakiś rozwój wydarzeń, ale mówię, tu nie pokazuje się sytuacja, że ta osoba chciałaby was ewentualnie za to poprosić, ona chciałaby być w kontakcie i tak wiecie, ścicha pęk, powolutku, rozmawiając, będąc w kontakcie, poruszając delikatnie ten temat, żeby ewentualnie wtedy powiedzieć, tak wiecie, że o kurczę, może faktycznie. Nie potrafi się przyznać do tego, że popełniła błąd. Tylko i wyłącznie matka, ojciec tu się pokazuje. Oj, matka, ojciec, słuchajcie. W ogóle te karty pokazują, jakby ta osoba, nie wiem, miała jakiś problem. Większy przy matce się pokazuje, tak jakby była rozdarta między matką a wami? Bała się, że sprawi przykrość matce? Gdzieś tam popełniła jakiś błąd? Wasza postawa uświadomiła tej osobie. Wasza konkretna postawa, wasze słowa. Konkretne moim zdaniem, a za tym poszła wasza jakby postawa, że ja przy tym jestem, ja przy tym tkwię, ja powiedziałem, powiedziałam w ten sposób i tak uważam i nie zmienię zdania. Tak jakby ta wasza postawa uświadomiła tej osobie. Tutaj, no przyszło jej odchorować. Karty pokazują, że chciała się do was ta osoba przytulić, nie wiem, potrzebowała waszej bliskości. Uświadomiła być może sobie. Wtedy dopiero wasze racje, kiedy karty pokazują, że czekała, tutaj patrzyła w waszym kierunku. O, ta znajomość być może z wami była dobra, czy fajnie rokująca, coś w tym stylu. Uświadomiła sobie, natomiast ona by chciała być tutaj z wami, marzy sobie tutaj o jakiejś tęskni, o Jezus Maria, <laughs> ale się pokazuje, czeka, tęskni, słuchajcie. Natomiast nie przyzna się do błędu od razu, wyjdzie to. Wiecie, ciężko jest się przyznać. Przecież my wszyscy popełniamy błędy. Trochę mi się szkoda zrobiło tej osoby, wybaczcie mi to. Wszyscy popełniamy błędy. Jakby to wybaczenie w życiu też jest bardzo ważne. Natomiast ja nikomu nie wybaczę na siłę, to wiem. Te karty pokazują taką sytuację. Ciężko jest jej przyznać się do błędu. Ciężko będzie. Natomiast ona ma szansę, że jeżeli, nie wiem, obdarzy was uwagą, uczuciem, będzie miała być może na to szansę. Znowu, to te karty pokazują, że ona się do tego przyzna, ale gdzieś tam w tym dialogu, poruszając delikatnie te tematy, co się wydarzyło, co się zrobiło, tak? Bo wcześniej karty mówią o tym, że mogła też mówić, a bo to też twoja wina na przykład, a bo co ty sobie myślisz, a co ty i tak dalej. Też się mogła tutaj sprzeciwiać, bronić swego. Jaka rada dla was na tą sytuację?
Wykrzyczcie, bo karty pokazują, że nie wiem, tu jest awantura pokazana. Ja nie wiem, dlaczego radą jest awantura. Albo opcja inna. Radą jest awantura. To jest głupia rada, słuchajcie. No ale czytam to, co widzę, bo karty pokazują przykrość, przegraną, że ktoś, mogliście się czuć winni z jakiegoś powodu, gdzie wina może akurat nie leżała po waszej stronie. No, że trzeba tutaj zawalczyć z tą osobą, powiedzieć jej jeszcze parę słów, coś takiego, wyrazić swój gniew, o, w ten sposób. No, nic, i taka jest rada, słuchajcie, wyraź swój gniew, tak? Powiedz, co masz jeszcze do powiedzenia. Może, żeby wtedy całkowicie puścić te emocje? Nie wiem, ja nikomu nie radzę tutaj jakiś... Zawsze mi się wydaje, że szkoda naszej energii na takie sytuacje. No ale tak karty radzą jakby. Wyrzuć z siebie ten gniew. Powiedz, pokłóć się nawet z tą osobą, tak? Powiedz, jak ci było przykro, źle, smutno. Tak się pokazuje. Tyle dla grupy numer 1, okularki. Czy ta osoba jakby zrozumiała swój błąd? Grupa kamek. Czy ta osoba zrozumiała swój błąd? Czy ta osoba zrozumiała? To był związek, ale jedna osoba przy tym związku kombinowała. Nie chciała szczęścia, moim zdaniem. Ta osoba nie chciała szczęścia. Jakby. Te karty pokazują dom i rodzinę. To jakby ta osoba nie chciała tego szczęścia. Nie wiem. Jakby mataczyła, kombinowała tutaj przy tej relacji, przy tym stałym związku. Czy ona zrozumiała swój błąd? Nie do końca. Bo ona, karty pokazują, że czuje się pokrzywdzona.
Nie do końca moim zdaniem ona bierze pod uwagę to, że ona popełniła błąd. Te karty pokazują, że może mieć przebłyski, że to jest też jej wina. Natomiast ona moim zdaniem rozpamiętuje jakąś przeszłość, czyli mówi tak, że a bo ja się kiedyś tak bardzo starałem, a ja się tak bardzo starałam, a wtedy wy tego nie docenialiście, tak? Na dzień dzisiejszy. Ona bierze pod uwagę, że coś poszło nie tak. Natomiast ona uważa moim zdaniem, że to była wasza wina. Kombinowała, zakręciła, manipulowała tutaj przy domu. Nie chciała tego szczęścia. Nie wiem, czuła się trochę w klatce. Chciała czegoś więcej w życiu. Ale uważa, że starała się kiedyś. I tu karty pokazują dom, rodzina, relacja. Czy ona zrozumiała, że popełniła błąd? Nie wiem. Nie do końca to się pokazuje w ten sposób. Ona się czuje w pokrzywdzeniu. Bierze moim zdaniem pod uwagę to, że coś poszło nie tak, że może się nie starała w pewnym momencie. Bardziej karty pokazują, że ona uważa, że się nie starała w pewnym momencie, tak? Ale to nie do końca się pokazuje tak, jakby ona uważała, że ona jakby popełniła jakiś błąd. Nie, nie, nie. To tak jakby wyparła moim zdaniem to, że gdzieś w pewnym momencie, bo tu najgorsze, co się pokazuje przy tej relacji, to to, że jakby manipulowała, jakby nie mówiła prawdy, jakby czuła się jak w klatce, chciała się wydostać, coś takiego. Miała swoje cele w pewnym momencie, uznała, że jej jest ważniejsze, jej życie, jej cele są ważniejsze. Teraz nie jest zadowolona z tego, w czym jest, moim zdaniem. Ale uważa, że jest pokrzywdzona w całej tej sytuacji, bo ona się kiedyś starała, być może potem przestała się starać, ale to tak jakby obwinia was za to, że przestała się starać i dlatego oddaliła się moim zdaniem z tej relacji stałej. Że wy byliście w jakiś sposób, nie wiem, niemili, że może przez dzieci doszło do takiej sytuacji trudniejszej jakiejś, tak? Bo wy, nie wiem, byliście nastawieni na dzieci, bardzo na dzieci, na dzieci. Ona w pewnym momencie się poczuła, nie wiem, samotnie, źle, jakaś niechciana w tym domu, bo cała uwaga być może była skupiona, bo te karty pokazują tu, że dzieci, tak? Dla mnie te karty pokazują. Czy ta osoba zrozumiała, że popełniła błąd, odchodząc moim zdaniem do innej relacji? Uważam, że tam, gdzie jest, jest nieszczęśliwa, to po pierwsze. Po drugie, karty pokazują, że wspominając waszą przeszłość, ona uważa, że ona się kiedyś starała, wy tego nie docenialiście, dlatego doprowadziło to do takiej sytuacji, że ona odeszła gdzieś tam, do innej osoby. Nie wiem, czy ona z tą osobą teraz jest, ale karty pokazują, że jest w ciężkości, jest w przykrości i ona w ogóle obwinia was o tą sytuację. No bierze trochę pod uwagę, że może faktycznie, tak, coś tam jest, ale nie za bardzo. Nie za bardzo, moi drodzy. Ona uważa, że jej się coś należało od życia więcej.
Jeżeli miała jakieś zamiary finansowe tutaj, odchodząc od tej stabilizacji, to jest osoba, która odeszła od stabilizacji, to nie powiodły się te plany za bardzo. Chyba że jeszcze będzie szansa na zrealizowanie. Ja tego do końca nie jestem pewna. Te karty pokazują, że ta osoba postąpiła po swojemu, oddalając się, nie chciała domu, nie chciała rodziny. Zarzuca wam, że to wy doprowadziliście do tej sytuacji, że ona odeszła. Tak? No, trochę wam powiem, że bierze pod uwagę to, że może faktycznie to, że odeszła, to nie było do końca dobre, ale to teraz bierze pod uwagę, kiedy jest w czarnej D, czyli jest jej źle tam, gdzie jest. Raczej karty pokazują, że jest bez miłości, moi drodzy. Bo coś, co było w życiu tej osoby, no nie sprawdziło się. Plany tej osoby co do, nie wiem, jakiejś nowej miłości, czy do jakichś, nie wiem, finansowych sytuacji, nie powiodły się. Tak wam powiem. Czy ta osoba zrozumiała, że popełniła błąd? No nie do końca. Bierze pod uwagę, że no coś poszło tam nie tak, że można było to zrobić inaczej, ale ona uważa, że wy byliście winni temu, że ona się oddaliła. Bo wy być może zajęci byliście dziećmi, nie zwracaliście uwagi za bardzo, ona się czuła, nie wiem, samotnie, w końcu poszła po swoje, zmieniła swoje życie. Jaka rada dla was? Jeżeli pytacie o tą osobę, może być tak, że w jakiś sposób wam zależy. Jaka rada dla was? Tajemnice, brak równowagi, toksyczność. Jaka rada? Nie wiem, dlaczego karty mówią. Karty rady są zawsze okrutne. Dla mnie, według mnie, one są bardzo konkretne i te karty mówią, nie zapominaj o tym, że były jakieś tajemnice, <sighs> że może w jakiś sposób, nie wiem, ta osoba nie powiedziała wam o wielu rzeczach, że były to tajemnice, że była jakaś toksyczność. Nie zapominaj o tym. Być może teraz w waszym życiu panuje piękna równowaga, tak? Bo macie to, co chcieliście mieć w życiu tutaj. Wyszliście może na prostą jakąś fajnie tutaj. Pokazują się i dzieci, i wnuki dla niektórych, tak? Rodzina. Spokój. Tyle dla grupy numer 2 kamyk. Grupa numer 3 sakiewka. Czy ta osoba zrozumiała swój błąd? Czy ta osoba zrozumiała swój błąd?
No, zrozumiała. Ale nigdy się do tego nie przyzna. Bardzo dużo kłamstwa pokazuje się i złej energii przy tej osobie. Tu się pokazuje kłamstwo i oszustwo. To tak jakby ta osoba was oszukała. Wy bardzo możliwe przeżyliście coś niemiłego z tej sytuacji. A karty mi pokazują taką piękną, słuchajcie, parę, taką piękną relację. Karty dokładnie pokazują słońce, szczęście przy tej relacji. Ale te karty mi mówią o tym, że czy ta osoba zrozumiała? Tak, ale nigdy się do tego nie przyzna, bo wie, że popełniła bardzo duży błąd, bo skłamała moim zdaniem, bo nie powiedziała prawdy, dlatego się do tego nie przyzna. Dzisiaj sobie leży na katafalku, że tak powiem. Trochę tak wygląda, jakby leżała na katafalku i czekała na śmierć. Jezus, nie wiem. Może czuć się w jakiś sposób porzucona w chorobie. Bardzo złe energie tutaj pokazują. Na dzień dzisiejszy może nawet nie widzieć jakiegoś większego sensu. W tym momencie jakby, tak? Nie widzi jakiegoś większego sensu życia. Zrozumiała swój błąd, ale te karty pokazują, że ona okłamała. Okłamała, oszukała. Coś w tym stylu. Wy bardzo możliwe, że przeżyliście jakiś szok. Bardzo możliwe, że wy przeżyliście jakiś szok w tej sytuacji. I teraz co tu się pokazuje? Oj, widzicie. Tu karty pokazują, że były bardzo dobre rokowania, mogła być relacja, ludzie mogli myśleć o czymś więcej, o jakiejś takiej przyszłości pięknej. Tu była słoń. Te karty pokazują w ogóle, że spotkanie dwóch osób to było jedna z takich piękniejszych rzeczy, tak jakby. Ludzie, nie wiem, dla siebie byli słońcem, kiedy się spotkali. Radość wielka. Planowanie przyszłości, myślenie pozytywne bardzo o przyszłości, wyjście z trudnych momentów w życiu pokazuje się, tak? Mogła być tutaj nawet jakaś relacja, mieszkaliście pod jednym dachem lub planowaliście jakieś mieszkanie, coś w tym stylu. Natomiast te karty pokazują, że wy przeżyliście szok. Dlaczego? Jezus Maria. Bo pokazuje się, że ktoś w ukryciu coś zaproponował. Nie wiem, czy ta wasza osoba zaproponowała coś komuś w ukryciu, czy ta wasza osoba pisała z kimś w ukryciu. Bo karty pokazują, że było ukryte drugie dno jakiejś sytuacji, czegoś takiego. Wy mogliście przeżyć jakiś szok.
Dowiedzieliście się o czymś, co było ukryte w tej znajomości, co może było związane z dzieckiem jakimś. Takie sytuacje. I wy odwróciliście się, moim zdaniem, od tej osoby. Nagle okazało się, że nie ma równowagi. Nagle przejrzeliście na oczy. Ta osoba skłamała przy czymś. Ona dobrze wie o tym, że tu popełniła błąd. Zburzyła. Zburzyła, słuchajcie. Nie wiem, czy to było przy pracy, jakieś działanie. Karty w ogóle mi pokazują coś takiego, że ta osoba mogła z kimś pisać, mogła kogoś mieć. Wy się o tym dowiedzieliście, tak? Nie wiem, że może miała gdzieś tam coś z kimś, kontynuowała to. I te karty pokazują, że mogliście przeżyć szok, ponieważ mieliście to serce na dłoni. Tu się pokazują karty typowo kłamstwa, że ta wasza osoba skłamała i jakby zburzyła wszystko to, co było. <coughs> I co teraz? Wie, że popełniła błąd. Natomiast z racji tego, że skłamała, że oszukała, też się nigdy do tego nie przyzna. Tak, bo tu jest trzaśnięcie drzwiami. Decyzja zapadła, klamka zapadła, nie ma powrotu, nie ma szansy. Ta osoba jakby uświadomiła sobie, że to jest jej wina, że popełniła błąd. Fakt, że nigdy się do tego nie przyzna. Bardzo przykra jest tutaj sytuacja. Wiecie, bo ta osoba chyba się nie spodziewała, że kiedy kłamstwo wyjdzie na jaw, to że wy zdecydujecie tak poważnie. Natomiast, wiecie, mogło być tak na przykład, że ta osoba kłamała wcześniej w jakiejś relacji też i to uchodziło jej płazem. Przy was to nie przeszło. I teraz żałuje, moim zdaniem bardzo, tego, bo karty pokazują ją w chorobie, w ciężkości. Tak jakby zaprzepaściła coś pięknego, bo te karty pokazują, że było coś pięknego, to były naprawdę piękne rokowania. Znowu się podekscytowałam. Co ja się dzisiaj tak ekscytuję, słuchajcie? <laughs> Przeżywam. Zobaczymy, moi drodzy, jaka rada dla Was na tą sytuację. Puśćcie tą miłość. Puśćcie, kochani. Tu karty pokazują, że mogliście przeżyć przykrość, duży szok. Karty mówią, puść tą miłość, puść tą relację. Myślę, że to była prawdziwa miłość. Wiecie, że ludzie jednak tutaj mieli do siebie naprawdę głębokie uczucia. Na waszej drodze pojawi się ktoś inny. Taka prawda. Kiedy puścisz te uczucia, te emocje, na twojej drodze pojawi się stonowana, konkretna, inna osoba. Tyle, moi drodzy. To jest osoba, która się wami zaopiekuje, tak? Otoczy was troską, tak? Karty pokazują. Czy wy jesteście mężczyzną, czy kobietą. Ta osoba otoczy was troską i wam pomoże. Tyle, moi drodzy, dla grupy numer 3 sakiewka. Pozdrawiam serdecznie.